Witajcie kochani, kolejna odsłona, kolejny odcinek Planety Kobiet. Ze mną dzisiaj Małgosia Niski. Witam Małgosiu.
Dzień dobry, bardzo miło.
Małgosia, certyfikowana trenerka VCC, prowadząca warsztaty i szkolenia zarządzania sobą w czasie, asertywności, metod radzenia sobie ze stresem i komunikacji interpersonalnej. Wykładowca, współautorka książki Czasologia, mama, bizneswoman. <laughs> Dzięki, witaj Gosiu.
Witam.
Gosiu, ja chciałbym się zapytać Ciebie na samym początku, jak Twoim zdaniem kobiety, które, bo Planeta Kobiet jest o kobietach, mają najczęstsze w Twojej codziennej pracy, najczęstsze problemy, z jakimi jakby przychodzą do Ciebie i w których im pomagasz?
Wiesz co, muszę powiedzieć, że to, z czym się najczęściej spotykam, to jest chyba, tak mi się wydaje, z tych warsztatów, ze spotkań z kobietami, że jest to brak takiej pewności siebie, wewnętrzny, tak? Że brakuje bardzo często kobietom takiego poczucia, że mogę, że dam radę, że jestem w stanie, tak? I często to jest coś, co zatrzymuje je w miejscu. Że są gotowe czasami, mają w głowie pomysł, plan na siebie, jakieś marzenia, cele, które chciałyby zrealizować i gdzieś zatrzymują się, bo brakuje tej wewnętrznej pewności siebie.
I z tym się najczęściej borykasz, tak?
Tak, tak.
I rozwiązujesz te problemy na co dzień w swojej pracy. Super.
Mhm.
W kontekście tego, jak wyglądała Twoja droga, bo jesteś, oprócz tego, że jesteś dzisiaj coachem, trenerem i jesteś zmianą, której uczysz, sama też powiedziałaś mi przed wywiadem, że miałaś taką sytuację w swoim życiu, gdzie stanęłaś przed jakąś ścianą. Jak to u Ciebie wyglądało?
Tak, u mnie też to był taki moment, że nie ruszyłam do przodu tak szybko, jak niektórzy ruszają, powiedzmy, wiedzą, mają określoną drogę od początku, gdzieś tam w okolicach, kiedy idą na studia, kończą studia. No mi zajęło to nieco więcej, bo w sumie był to taki moment przed 40 rokiem życia. I wtedy rzeczywiście stanęłam, no tak jak mówisz, przed ścianą. Stanęłam przed ścianą, że tak się wyrażę kolokwialnie, sypało się na każdym polu, bo i finansowo, i osobiste życie, i zawodowe. Kompletnie nie wiedziałam gdzieś, w którą stronę pójść. Skorzystałam z pomocy i weszłam na taką swoją ścieżkę rozwojową. No i Wtedy zdecydowałam się na coaching, na studia podyplomowe z coachingu. Skończyłam studia podyplomowe i to był w zasadzie, jak już zaczynałam te studia, to już widziałam, że zaczynają się zmiany, tak? I od tego momentu tak naprawdę mogę powiedzieć, że zaczęło się wszystko zmieniać, zaczęło się wszystko inaczej układać. To znaczy ja to zmieniałam. Po prostu zaczęłam patrzeć w głąb siebie, tak? Zaczęłam poszerzać swoją świadomość, dbać trochę bardziej o siebie, a potem dużo bardziej i to był właśnie taki moment, w którym te zmiany się zaczęły dziać.
Świetnie. A powiedz, Gosiu, na Twojej drodze rozwoju w pewnym momencie pojawiła się Petra Consulting, Sylwia Petryna. Jak pomogło to Tobie na przykład w kontekście tego, że dzisiaj jesteś prelegentem? Dzisiaj oprócz tego, że tak jak powiedziałaś, zmieniłaś swoje życie, to uczysz zmiany też kobiet.
Tak, z Sylwią nawiązałyśmy kontakt, kiedy ja swoją firmę coachingowo-szkoleniową otworzyłam. No to wiedziałam, że tak naprawdę jednoosobowa firma, wiadomo, że ma trudniej trochę przebić się na rynku i że dobrze jest współpracować z tymi firmami, które mają już ugruntowaną pozycję, mają swoją markę. No a że Petra Consulting taką markę ma, więc złożyłam swoje CV. Po jakimś czasie umówiłyśmy się z Sylwią na spotkanie. No i Sylwia powiedziała, że jak najbardziej jest zainteresowana współpracą. Tu wiadomo, że warunek był taki, że no, Sylwia współpracuje właśnie z certyfikowanymi trenerami, tak, VCC. Więc ja zdecydowałam, że oczywiście ten kurs trenerski zrobię. Bardzo chciałam ten kurs zrobić, więc, a że jeszcze była okazja, bo jako mikroprzedsiębiorca dostałam dofinansowanie do tego kursu, więc tym łatwiej mi było. No i rzeczywiście ten kurs skończyłam. No i taki był początek tej współpracy.
A jak oceniasz tę certyfikację? Co to w Twojej pracy zmieniło na co dzień, dzisiaj? Nie tylko w Petra Consulting, ale w Twojej działalności.
Tak, wiesz co, to był taki naprawdę motywacyjny kop, jak <laughs> mogę to powiedzieć, bo to był naprawdę bardzo wartościowy kurs i pod względem merytorycznym i też atmosfery takiej, która była. No tak naprawdę wszystko mi zagrało. Też ta ścieżka, bo ja już pracowałam jako trener, ale to, co w ramach tego kursu też się wydarzyło, jakby ten obraz, który dostałam, te wartościowe zajęcia, ćwiczenia, przykłady, też dziewczyny, które tam były, to ich jakby perspektywa, to doświadczenie, to dla mnie było takie ożywcze i naprawdę bardzo wiele wniosło do mojej pracy trenerskiej i naprawdę uważam, że to był jeden z takich fajniejszych wyborów właśnie ten kurs trenerski.
Świetnie. Na Ewolucji, bo o tym mowa, będziesz jedną z prelegentek.
Mhm.
Będziesz mówiła o sięganiu po więcej, o tym, jak przyjść z marzeniami, wyjść z planem działania. To jest generalnie dla tych wszystkich, którzy w jakimś sensie mają jakiekolwiek cele lub ich nie mają jeszcze.
Mhm. Mhm.
Tutaj mówisz o tym, jak szukać swojego dlaczego, tego powodu, który nas porusza.
Mhm. Mhm.
Powiedz coś więcej, jakie korzyści Twoim zdaniem będą dla tych osób, które wezmą udział w Twoim warsztacie?
Mhm. Wiesz, to tak trochę nawiązując do tego, co na samym początku powiedziałam, że kobiety, no w ogóle wszyscy mamy jakieś marzenia, chodzimy z nimi gdzieś się tam przez naszą głowę, przez nasze serce przetaczają i są w nas. Tylko że zauważam, że czasami to pozostaje w sferze marzeń właśnie. A tak jak powiedział Napoleon Hill, ja zresztą chyba tutaj też ten cytat przy moim warsztacie jest, cel to marzenie z datą realizacji, tak? I ja sobie właśnie tak myślę, że mamy marzenia i fajnie jest, jak stworzymy z tego marzenia taki cel i przygotujemy kroki do tego, żeby ten cel osiągnąć, żeby to marzenie zrealizować, żeby to nie pozostało tylko w tamtej sferze gdzieś, kiedyś, za jakiś czas, tylko żeby przejść do tej realizacji, bo bardzo często właśnie są te marzenia, mamy jakieś plany i coś nas powstrzymuje. Albo być może ten cel jest duży taki, który jest trudno osiągnąć, a dzieląc go na te mniejsze kroczki, myślę, że łatwiej go osiągnąć i pomyśleć sobie tak, można, da się, jak to zrobimy w małych krokach, to jesteśmy w stanie to zrealizować.
Czyli na warsztacie dajesz narzędzia i dajesz informacje na ten temat.
Tak, tak. I to jest taki, tak, to jest właśnie taki warsztat, w którym jak ktoś przyjdzie ze swoim marzeniem, <laughs> to zrobimy to tak, żeby wyszedł już z gotowym planem na to, jak to marzenie zrealizować.
Świetnie. Czyli panie drogie, te kobiety, które mają jakikolwiek plan na siebie lub jeszcze go nie mają, ale chciałyby coś zrealizować, nie mają odwagi, tak jak ty mówisz, bo o odwadze też dzisiaj było. No warto przyjść do Gosi, bo tak jak mówimy, <laughs> zapraszamy.
Zapraszam.
Możecie okazać się, że wyjdziecie po tym warsztacie z planem realizacji na to, i który ma datę. <laughs> Tak jest.
Mhm, tak, bo to ważne.
Gosiu, jeszcze jedno pytanie do Ciebie. Gdybyś mogła powiedzieć coś od siebie dla pań, które no, są w miejscu, w którym właśnie nie odważają się, co byś im poleciła? Gdzie zacząć jakby swoją ewolucję, drogę do tego, żeby ten sukces można było osiągnąć? Z perspektywy na przykład Twojego całego życia, które, tak jak mówiłaś, też u Ciebie się to zaczęło niezbyt szybko, bo zdecydowałaś, że gdzieś później się cała Twoja kariera potoczyła.
Mhm. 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 Mhm.
Co byś z Twojej perspektywy dzisiaj poleciła?
Mhm.
Myślę, że chyba będą takie dwie najważniejsze rzeczy. To poszerzanie samoświadomości, taka uważność na siebie i zajrzenie w głąb siebie, co mi jest potrzebne, co jest dla mnie ważne, w jakim punkcie ja się znajduję, jakich ja emocji doświadczam. Jak ja zaczynam się sobie przyglądać i umiem zobaczyć, co się ze mną dzieje, to też wiem, co potrzebuję zmienić, tak? Bo to właśnie samoświadomość, poszerzenie samoświadomości będzie powodowało to, że ja będę widziała, czego ja potrzebuję, tak? Co ja jeszcze chcę, czego chcę jeszcze się dowiedzieć, żeby dokonać jakiejś zmiany. Więc na pewno to poszerzanie samoświadomości i bycie uważnym na siebie to będzie bardzo takie istotne, ale myślę właśnie też, że zawsze jednak rozwój, bo u mnie zaczęły się te zmiany od tych studiów podyplomowych, tak? Od sięgnięcia po pomoc innych, od tego, że uczę się od innych i jak ja weszłam na tą drogę, jak zaczęłam poszerzać właśnie swoją wiedzę, jak zaczęłam się rozwijać, bywać na różnego rodzaju szkoleniach, warsztatach, właśnie na studiach podyplomowych, to naprawdę zaczęło wszystko iść dużo szybciej, tak? Nie za szybko, <laughs> ale iść w takim tempie, w takim tempie, jakie mi było potrzebne, ale zaczęłam robić te kroki. Nie były one duże, ale to było właśnie to, czego potrzebowałam. Jak zaczęłam się uczyć i zaczęłam się rozwijać.
Czyli samoświadomość i uważność na siebie.
Mhm. Tak, i rozwój.
A powiedz też w kontekście, bo też jesteś trenerem komunikacji interpersonalnej.
Mhm.
Jak wygląda Twoim zdaniem komunikacja, albo gdzie ją można polepszyć w kontekście na przykład samego siebie, czyli osoby, która komunikuje się ze samym sobą, albo w relacjach z innymi ludźmi?
Mhm. Wiesz, to jest tak, że właśnie ta samoświadomość <laughs> bardzo pomaga, bo żeby się lepiej komunikować, to przede wszystkim trzeba mieć łatwy, taki lepszy wgląd w swoje emocje. Dlatego, że takim jednym z głównych czynników w komunikacji nastawionej na porozumienie jest umiejętność dostrzegania emocji i swoich, ale też innych osób i mówienia o tych emocjach. Tak? Wszystkie komunikaty, które są nastawione na porozumienie, one zawierają w sobie element mówienia, co ja czuję w kontekście konkretnego czyjegoś zachowania. I jak to umiemy, jak to potrafimy i nie mówimy oceniając kogoś, tylko mówimy o zachowaniu, mówimy o faktach, to wtedy naprawdę znajdujemy się w zupełnym innym miejscu, jeżeli chodzi o komunikację. Bo kiedy na przykład stosujemy zazwyczaj komunikat, bo ty jesteś taki i taki, tak? Bo ty zrobiłeś, nie wiem, coś takiego i w związku z tym, nie wiem, jesteś beznadziejny, tak? I dokonujemy oceny osoby, i nie opieramy się na faktach, to wtedy bardzo często ta komunikacja w tym momencie zostaje zatrzymana, tak? Druga osoba zaczyna się bronić. A jak my zaczynamy mówić, co ja czuję w kontekście konkretnego zachowania, tak?
Komunikatu, który otrzymuję, tak?
Jakie są moje emocje z tym związane, to zupełnie inaczej druga strona to odbiera. I to jest taki dla mnie bardzo ważny punkt, żeby umieć mówić o emocjach, przyglądać się im, umieć swoje nazwać, ale też widzieć emocje innych osób.
Czyli innych osób. To można było powiedzieć, tak podsumowywując, oddzielić zachowanie od tego stanu faktycznego, od osoby, która wypowiada te słowa, tak?
Mhm. Tak, nie, dokładnie, nie oceniamy.
Czyli zachowanie nie jest zupełnie, zupełnie czymś innym, niżeli
Tak, bo zobacz, bardzo często właśnie pada określenie takie, które nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, jest moją interpretacją, tak? Czyli na przykład ktoś mówi, już na przykład umie nazwać emocje i mówi, nie wiem, czuję się sfrustrowana tym, że mnie lekceważysz. I widzisz, i tu jest moment, w którym to, że mnie lekceważysz, to była moja interpretacja. Ale jeżeli ja na przykład powiem, słuchaj, czuję się na przykład sfrustrowana tym, że jak rozmawiasz ze mną, to trzymasz telefon w ręku, tak, i patrzysz w telefon, to wtedy ja już nie zinterpretowałam Twojego zachowania, tylko po prostu nazwałam konkretne zachowanie, tak?
to bardzo pomaga.
Nazwałam, tak. I tu się okazuje, że to jest zasadnicza różnica i zasadnicza zmiana w komunikacji i naprawdę dużo łatwiej ta komunikacja się wtedy układa, właśnie kiedy tych ocen i naszych interpretacji nie ma, a są fakty i konkretne zachowania.
Jest mniej. Okay. Więc drogie panie, jeśli chciałybyście nauczyć się osiągać cele, zamieniać je z marzeń na plany z działaniem i z datą ich realizacji, tudzież chciałybyście poszukać swojego dlaczego, bo to też o tym będzie mowa, czym jest mój Everest, taka piękna tutaj rzecz, i ćwiczenie budowania celu i planu jego realizacji oraz co przybliża, a co oddala nas od celu, czyli też pokażesz mechanizmy, które w jakimś sensie powodują, że my mamy te marzenia, a my ich nie realizujemy, bo coś nas oddala od nich.
Mhm. Tak. Mhm.
Z jakiegoś powodu gdzieś my sami się źle komunikujemy ze sobą, choćby nawet tak.
Mhm. Tak. Mhm.
I porozmawiać o komunikacji interpersonalnej, nauczyć się tego od praktyka, od osoby, która trenuje komunikację na co dzień i osiągania celów. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie do Gosi na warsztaty.
Bardzo serdecznie zapraszamy.
Już niedługo na ewolucjach tegorocznych będziecie mogli z Gosią popracować, panie lub panowie oczywiście. I tam się widzimy. Gosiu, jeszcze raz dziękuję za fajny wywiad.
Bardzo dziękuję. Zapraszam serdecznie.
Komunikujmy się lepiej i osiągajmy cele z datą realizacji.
Tak. Dokładnie.
Dzięki, pozdrawiamy.
Bardzo dziękujemy. Dzięki.